Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. <clears throat> Kolejny odcinek o silniku Opla, który nie był omawiany, jeden sześć Twinport Ecotec Ecoflex. Silnik także mający historię praktycznie od <clears throat> początków dwutysięcznego roku, ale jego historia oczywiście sięga silnika jeden sześć Ecotec, który był <clears throat> oferowany już od dziewięćdziesiątego czwartego roku. Co można powiedzieć o samym silniku jeden sześć Twinport Ecotec Ecoflex V V T I, który był następcą. Silnik cztery cylindry, szesnaście zaworów, wtrysk wielopunktowy, pas, rozrząd na pasku, wymiana co sto pięćdziesiąt tysięcy albo co dziesięć lat, <clears throat> aczkolwiek raczej nie powinniśmy tego przekraczać. Tutaj wymiana oleju co trzydzieści tysięcy lub co dwa lata, pojemność miski olejowej około cztery i pół litra. Co do zalet tego silnika, dosyć średnio małe spalanie, do bardzo dobra dostępność części, dosyć dobra dynamika, konstrukcja trwała, przebiegi w okolicach, tak jak poprzednika jeden cztery, w okolicach czterystu tysięcy kilometrów. Nie powinny nikogo dziwić, aczkolwiek silnik niepozbawiony wad, zdarzają się wycieki oleju, silnik zaczyna spalać olej. Rozrząd powinniśmy pamiętać, żeby wymieniać wcześniej niż te sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. <clears throat> Dosyć często cewki zapłonowe ulegają uszkodzeniu, jak także klapy w dolocie i system E G R. Na pewno po przebiegu dwustu tysięcy kilometrów ten silnik często będzie wymagał wymian osprzętu, czujników. Pamiętajmy też, silnik dosyć, dosyć średnio znosi instalację gazową ze względu na regulację zaworów opartą na szklankach. <clears throat> Aczkolwiek bardzo dużo tych silników jeździ z założoną instalacją gazową. Silnik był w takich autach montowany jak Opel Astra H J, Insignia, Opel Insignia, Chevrolet Aveo, Chevrolet Cruze, Opel Mokka, e, Zafira, e, Vectra C po liftingu. Także praktycznie bardzo duża ilość samochodów Opla ma ten silnik. Sama moc tego silnika w zależności od roku produkcji to od stu pięciu koni mechanicznych <clears throat> poprzez wersję Ecoflex sto trzynaście, sto szesnaście, sto piętnaście koni mechanicznych. Także wersje mocowe także były różne w zależności od rocznika. Silnik modernizowany na przestrzeni tych też prawie dwudziestu, ponad dwudziestu lat.
Wywodzący się z silnika oczywiście Ecotec, który był zaprezentowany w dziewięćdziesiątym czwartym roku nawet. Także tak jak poprzednicy, historia tych silników na przestrzeni lat modernizowane, dodawane systemy zmiennych faz rozrządu, twinport powoduje, żeby były bardziej elastyczne, mniejsze spalanie miały. Tutaj to spalanie w okolicach średnio siedmiu do ośmiu litrów, aczkolwiek w mieście będzie to więcej, na trasie mniej. Także to by było na tyle odnośnie tego silnika. Silnik szczególnie do przebiegu dwustu tysięcy kilometrów nie powinien sprawiać jakichś większych problemów. No po tym przebiegu usterki, czy to czujników, czy trochę większe spalanie oleju, jakieś wycieki, nie powinno nikogo dziwić. Także to by było na tyle odnośnie silnika jeden sześć Twinport Ecoflex V V T I. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.